Cześć, z tej strony przeziębiony Seba, także przepraszam za mój e, głosik, ale jestem przeziębiony i zapraszam do obejrzenia kolejnego gameplayu na moim kanale. Tym razem jest to Mistrz Broni na Zibie. Eee, chyba czwarte podejście. O, nie trafiłem, trochę zaczyna robić to irytujące, bo po prostu zamierzam, o kurwa, asysta, zamierzam po prostu wygrać tego mistrza broni. Jest to trzecie podejście, trzeci komentarz. Jak tym razem się nie uda, to dupa, wyłączam to w pizdu i kładę się spać, bo jest już naprawdę późno. Ale spróbuję, spróbuję. Na pewno będę miał... Masz, kurwa, chciałem go obejść z drugiej strony. Będę miał problemy z pistoletami, bo z pistoletami zawsze mam najgorzej z Magnum. Później problemy są z brońmi, które posiadają celownik razy cztery. Ale może tego, kurwa, gdzie on pobiegł? Tam. Dobra, jeden jest. Myślałem, że jeszcze gdzieś tu drugi jest. Gdzieś, gdzieś chyba leciał. Eee, tak jak mówiłem, zawsze mam problemy z celownikami razy cztery. Staram się strzelać już z biodra, po prostu nie celując, bo... O, jest gościu, jeszcze jeden. O jest, dobra, z tym pistoletem nie powinien mieć problemów. Eee, mam najwięcej zabić. O kurwa, nie widziałem go, gdzieś z tyłu zaszedł. Eee, mam najwięcej zabić. Eee, jeśli chodzi o statystyki w Battlefieldzie trzy właśnie z tego pistoletu. Jest gościu. Dobra, jeden jest. Jeszcze jeden. Strasznie nie lubię tej Ziby. Sorry, Ziby. Strasznie ją kiedyś wałkowaliśmy non stop, non stop. Jakby nie było innych map w Battlefieldzie, zawsze była Ziba. Eee... Gdzieś tu chyba gościu poleciał, nie? Tam jest, tam jest gościu. Kurwa, nie przeładowałem. No, coś chyba będzie dupa z tego, no ale zobaczymy. Po prostu nie jest to moja ukochana mapa i nie jest to mój ukochany tryb. Tam jest gościu. Dobra, teraz o, jeszcze to oberwałem. A Jezu, hitmarka by. A myślałem, że go zabiłem. Teraz będzie problem z Magnumem. Nie jest to broń, z której mi się bardzo dobrze strzela. Lamie, lamie, jeszcze raz lamie, kurwa. A, a jednak, a jednak nie było tak źle. Teraz muszę pamiętać tylko, żeby przeładowywać.
Tam gościu przebiegł. Oho. No i gdzie on poszedł? Tam, nie wiem, wrócimy się z powrotem. Chyba gdzie ten gościu jest? O, tak. No za późno. Niestety. No będzie duży problem, jak utknę. Obawiam się, że mogę utknąć na tym Magnumie. O, jest gościu. A, kurwa, na kucka, ale poszedł. Dobra, teraz powinno być trochę łatwiej już. O. Nawet już się nie miałem szans. A, kurwa, nas jest trzech. To sobie polowanie chłopcy zrobią. Mam nadzieję, że więcej osób dołączy. Jezu. A kurwa, kciuk wykręciłem w drugą stronę, żeby go zastrzelić. A pójdę do góry, może tamtędy ich zajdę. Czasami łażą. Dobra. No lepiej być nie może, asysta. Oż kurwa. Fu, Jezu, jaki fuks. Tyle miałem nie nagrywać, mam nos zapchany. Ciągle tu u nas pada. Stój, że bydle. Dobra, spas. Kurwa, jak ja nienawidzę spasa. Nie wiem, jak oni nieraz... O kurwa, to co? Masz, kurwa, nie będziesz mi koledze w plecy strzelał. Jak ja nienawidzę spasa, jak oni nieraz strzelają z dosyć daleka i ściągają. A ten co, kurwa? Popływać gościu chciał, ale mu nie poszło. M K trzy A jeden. Ja pierdolę, tak to jest. Wleci chmara. Chmara dwóch, nie wiadomo do kogo strzelać. Mam przygwożdżenia, asysta. Kocham asysty i przygwożdżenia. Są the best. Normalnie są the best.
No tam jest gościu. Żeż kurwa ty no. Zasrana strzelba. No, ten to się nadział sam. Jeszcze jeden. O kurwa. Nie, kurwa. Fu. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Wahaha. Jeszcze jeden. Patrz, spierdolił. No, już było do przewidzenia. Emtar. Emtar sremtar. No, tak to się możecie nadziewać. No. Jeszcze jeden. Zobaczymy, jak przyjdą e, bronie z celu... O kurwa, stój. Jest. Agu. A załoga mało strzelałem, bardzo mało. Ładuj, kurwa, ładuj tą broń. Ej, kurwa, sama asysty przy zabiciu. Załoga mało strzelałem, także dziwnie całkiem mi się tą bronią strzela. Bardzo dziwnie wręcz. Nie, kurwa. Czuję, że będzie z tego dupa. Dołem? Dołem? Patrz. Jest. Jeszcze jeden. Nie, kurwa. Sama Ziba już jest dla mnie psychiczna, co dopiero jeszcze mistrz broni na normalnym na Zibie. Już wolę złomowisko albo... Już gin bydla. No. <laughs> Masakra. Skar. Skarel. O. Houdini, kurwa, przez szyby. Chciałem przeniknąć. Stójże, bydla. A, asysta. Tam, kurwa, i jeleń za ścianą siedzi. Aj. No, ale dostał, dostał. No, blaszkę dostałem. No i znowu przygwożdżenie. Asysta przy zabiciu. O kurwa, jaki fuks. Giń. Giń. Jeszcze jeden. Nie. No i się zaczną schodki. Celowniki razy cztery. Jak dobrze mówię.
Mniejsza z większym, z większym. Nienawidzę tych celowników, kurwa, ze sranym zoomem. Fakaj się. A następny cudowny celownik. No, coraz bliżej, coraz bliżej. No, jest. Nie, kurwa. Asysta przy zabiciu. Się powinien nazywać człowiek asysta. Cys. Asysta znowu. Dobra. Aj, tego było. Myślałem, że już zginę. Nie, kurwa. Asysta. Oby nie było tak do końca już. A te co? Dobra, bez komentarza. Asysta. Ja pierdolę. Ile ja już kurwa razy zginąłem przez ten zasrany celownik. A, gorzej zjebać już nie mogę. Prawże, kurwa. Asysta. Chyba miałem z pięćdziesiąt asyst, bez kitu. Tam jest gościu. Ła, kurwa. Dobra. O, dobra. To, to mi się podobało. Całe szczęście, że tak poszło choćby. Jing. No, to też mogą być problemy z Jingiem. Żaden ze mnie snajper. Że z balkonu coś ustrzela. Chuja. Nie mogę tu stać jak debil przecież. Idźże człowieku na dół.
Stój, że nie ruszaj się, zastrzelić cię chcę. O, fuck. Chuj, to się wytnie. Stój. No nie, kurwa. Dobra. Przecież oho, muzyczka nadchodzi. No, ktoś już ma szesnasty poziom. <laughs> Jednocześnie. Dobra, chuj, mamy granatnik. Chuj teraz. Nie, kurwa. Nie pozostało nic innego jak walić nim na ślepo. Jebut. Na haha, kurwa, dostał. Teraz jeszcze kogoś nożem trzeba dziabnąć. Jest gościu, jest gościu, jest gościu. Na na. Chuj, w końcu. Ha, wygrałem. No dobra, dzięki za oglądanie i do usłyszenia w, w następnych gameplayach, gameplayach, które się pojawią na pewno. Nie wiem jak często, ale się będą pojawiać. Także trzymajcie się i do usłyszenia.